Oblicz procent danej liczby. Słuchajcie, przygotowałam dla Was małą podpowiedź. jeden procent to jest jedna setna danej wielkości. Pamiętacie? Czyli trzy procent z sześćdziesięciu to będzie trzy setne razy sześćdziesiąt równa się, skracamy sobie zera i zostaje nam trzy razy sześć jest osiemnaście dzielone na dziesięć równa się jeden i osiem dziesiątych. pięć procent z dwudziestu to będzie pięć setnych razy dwadzieścia, a to się równa, skracamy sobie zera. pięć razy dwa jest dziesięć, łamane na dziesięć, a to się równa jeden. I zostało nam jeszcze czterdzieści procent z osiemdziesięciu, czyli znowu piszemy czterdzieści setnych razy osiemdziesiąt równa się, skracamy co się da, więc przy czterdziestce stoi zero, więc skracamy sobie razem z zerem przy stówce. I jeszcze przy osiemdziesiątce jest zero, a tu nam na dole też zostało jeszcze jedno zero. Czyli to jest cztery razy osiem, a to się równa trzydzieści dwa.